Gdzie masz eliksir dla Pikachu?
Tutaj.
Szybko, spryskajmy tym Pikachu.
Co, Misty, nie masz fioletowych włosów?
Dalej jestem rudzielcem.
Gang Squirtle blefował.
Tak, nie można zmienić naturalnego koloru moich włosów.
Wybuch? To zespół R!
By uchronić świat od dewastacji.
By zjednoczyć wszystkie ludy naszej nacji.
Miłości i prawdzie nie przyznać racji. By gwiazdy dosięgnąć, będziemy walczyć. Jessie!
James.
A teraz dostaniecie prezent od zespołu R.
Bomby w dół!
Miał! Wnieś Pikachu po drabinie!
A dla reszty mam bombową niespodziankę. To dla was.
Miau! Pikachu! Aaaa! Szybko, biegiem do jaskini, tam się schowamy! Za mną! Squirtle! Squirtle! Idę do ciebie! Och, Ash! No jak Squirtle, wszystko w porządku?
Lecą dwie bomby!
Ratuj się, Squirtle! Uciekaj stąd! Squirtle! Uważaj!
Nigdy więcej gango Squirtle! Miasto powinno dać nam medal!
Nie tak szybko!
Kto to powiedział?
Mamy ich!
Squirtle, atak wodny teraz!
Squirtle.
Pikachu!
Wygląda na to, że zespół R błyskał.
Pożar! To przez wybuchy!
Jeśli nie powstrzymamy ognia, całe miasto pójdzie z dymem.
Nie martw się, Jenny. Mam pewien pomysł.
O!
Słuchaj, jeśli razem wykonacie wielki wodny atak, na pewno ugasicie pożar.
Z wdzięcznością przyznajemy dyplom uznania dla gangu Squirtle. Dziękujemy za uratowanie miasta przed pożarem. Ponieważ wykazaliście się umiejętnościami i odwagą, mianujemy was honorowymi strażakami miasta.
Hej, Ash, ten Squirtle idzie za nami.
Squirtle! Squirtle!
Chciałbyś iść razem z nami, Squirtle?
Squirtle! Squirtle, Squirtle, Squirtle!
Witaj w drużynie Squirtle!
Squirtle!
Zdobyłem nowego Pokemona!
Zdobyłeś? Co myślisz, mówiąc zdobyłem?
A co za różnica, on i tak jest po naszej stronie.
Jeszcze jedna przygoda. Coraz więcej przyjaciół, coraz więcej przygód. Akcja.